Super. Następne pojęcie to jest halslinka.
Halslinka.
Linka.
Ja znam wino, które się nazywa has.
To coś, czego się używa przy halsówce.
Do, przy zmianie wiatru.
Nie, hes.
Do halsowania.
Podejrzewam, że trzeba to pociągnąć.
Haslita?
Halslinka jest to lina, którą wyciągamy żagle, w naszym przypadku genakera do przodu.
Coś do halsowania.
Knaga.
Knaga to chyba wiem, to...
Naga?
Knaga.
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 Drzewo?
Kolejne drobne urządzenie, na którym możemy, którym możemy, na którym możemy zawiązać linę lub wczepić ją, żeby się nie luzowała.
Może, może jakieś drzewo.
Do cumowania liny przy, przy pomoście.
Knaga.
Takie okrągłe. Zakn- mówi się zaknaguj linę.
Mm, coś koło szekli.
Druga część, czyli to, do czego się lin, na przykład cumuje.
Następne pojęcie to jest flauta.
Strasznie dużo tych pojęć, to chyba jak nie wieje.
Flauta.
Flauta.
Flauta?
Flauta to jest wtedy, kiedy nie ma wiatru.
Zero wiatru.
Ja, fala.
Flauta to, że nie ma, nie ma, że nie ma właśnie, Że nie ma, że nie ma, że nie ma, że generalnie, mar- znaczy marynarze, ci co pływają na żaglach, że muszą włączyć silnik.
E, tak, fala, że, że nie ma fali.
Flower, flauta.
Korba.
Korba?
Korba.
Eee, korba, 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 nie pamiętam.
Korba do...
ja
Y,
Korba to coś, czym się kręci.
Do <laughs> korby to miałam, tak. Ale nie, korba to jest taka do...
Do kręcenia.
Korba? Taka rączka od, jak od maszynki do robienia mięsa.
Jest to korba, którą kręcimy na kabestanie, po to, że jak za mocno wieje, jak nie dajemy rady wybierać żagli siłą mięśni tylko i wyłącznie.
Że